A. Tam u góry widać już wieżę kościoła Bazyliki Vierzehnheiligen. To właśnie tam jedziemy dzisiaj, żeby pokazać Wam browar, który jest przy klasztorze Vierzehnheiligen. Stoimy pod Bazyliką Vierzehnheiligen. Historia tego miejsca zaczyna się w roku tysiąc czterysta czterdziestym piątym. Wówczas to Hermann Leicht, pasterz wypasający owieczki tutaj na wzgórzach, dostał objawienia i napotkał Dzieciątko Jezus. Po powrocie do klasztoru, który jest całkiem niedaleko stąd, do klasztoru Langheim, skąd wypasał te owieczki, gdy tam powrócił, opowiadał braciszkom, co go spotkało. Nie chciano mu uwierzyć, ale mówił w taki sposób bardzo przekonujący i mądry, że pytano go nawet, czy czytał żywoty świętych. Okazało się, że nie, bo był niepiśmienny, to był wiek piętnasty i mały pastuszek raczej miał małe pojęcie o czytaniu i pisaniu. Rok później w tym samym miejscu ten sam pastuszek dostał objawienia kolejnego. Wówczas objawił mu się, objawiło mu się Dzieciątko Jezus, które miało na piersi czerwony krzyż. Towarzyszyło mu czternaścioro małych dzieci. Jak się okazało, byli to właśnie święci wspomożyciele. Znowu wrócił do klasztoru, znowu opowiedział o tym, co go spotkało. Znowu nie chciano mu wierzyć, ale parę dni później jedna ze służących w klasztorze w Langheim ciężko zachorowała. Nazywała się ta służąca Barbara Miller, znana było jako Käse Babette, czyli Käse ser, była serowarką w klasztorze w Langheim, no i taką pomocnicą do wszystkiego. czternastu świętych, ten, ten pastuszek powiedział, że należy znowu się modlić do czternastu świętych z prośbą o pomoc i pomogło. Od tego momentu zaczyna się historia tego miejsca. Mamy wiek piętnasty. Postawiono tutaj drewniany kościół najpierw, który został spalony później. Postawiono później kościół murowany, został zniszczony podczas wojen chłopskich w czasie reformacji i w końcu w wieku osiemnastym uzyskał taki kształt jak teraz. Kościół budował słynny, słynny architekt bawarski Baltazar Neumann, który podjął się dzieła budowy i odbudowy tego miejsca, które jest czymś ważnym na trasie Jakubowej i ważnym miejscem dla katolików, nie tylko niemieckich.
Kościół, cała bazylika charakteryzuje się e, przepięknym, barokowym, a potem rokokowym stylem. A z tyłu za mną widać już wieżę browaru Trunk. Po wyjściu z bazyliki mijamy skromny cmentarz ojców Franciszkanów. Idziemy jakieś sto pięćdziesiąt metrów do góry i dochodzimy do browaru Trunk, którego historia rozpoczyna się na początku dziewiętnastego wieku, dokładnie w roku tysiąc osiemset trzecim. Taką, taką flagową, sztandarową marką e, tego browaru jest Nothelfer Trunk, czyli piwo, które pomaga, piwo, piwo wspomożyciel. Dzisiaj, mimo Wielkiego Piątku, mimo postu, jak widać za mną, są tłumy ludzi, bo przyjeżdżają tutaj wycieczki no praktycznie z całego świata. Wielokrotnie widziałem też wycieczki z Polski, a i w samym browarze widziałem panią, która obsługuje również w języku polskim, także Polaków jest tu na pewno sporo. Zresztą trudno się dziwić, bo sam klasztor mieści się na szlaku Jakubowym. To co, idziemy do browaru Trunk. Na tej tablicy widać różne przysmaki typowej frankońskiej kuchni, na przykład presak, Schinkenplatte, Bauernplatte. Oczywiście jest też, są też sery, no i bockwursty i weisswursty. To wszystko, co jest słynne dla frankońskiej kuchni, ale to jeszcze nie koniec przysmaku. Weźcie, okręć i pokazuj. Cały czas widzimy, że jest naprawdę pełno, pełno ludzi. Tam kolejka stoi za piwkiem od czternastu wspomożycieli. To piwo na pewno pomaga, doświadczyłem tego nie raz i nie dwa.
Klosterbrau, czyli browar klasztorny, bardzo piękna
Płaskorzeźba.
płyta drewniana. Tu za mną są różne gadżety, które można kupić. Typowy partyfass pięciolitrowy, śliczne kufle, łącznie z masem, czyli litrowym kuflem. Udało się, byliśmy wewnątrz, widzieliście jaki tłum. Udało mi się kupić butelkę piwa Festenbock. Jest ono warzone okazyjnie tylko z okazji Wielkiej Nocy. Termin przydatności do lipca. Piwo, typowy bok, ciemny bok, ma osiem procent alkoholu. Nie jest to dużo, nie jest to mało, no jest to, tak jak mówiłem, piwo specjalnie warzone. Byliśmy przed chwilą wewnątrz, wewnątrz tego lokalu i każdy, tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy na trasie dziesięciu browarów i czternastu świętych. dziesięć browarów, teraz pokażę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy dokładnie tutaj. To jest browar Trunk. Tutaj są browary, które należy zwiedzić, zobaczyć i jak już będziemy w każdym z nich, musimy postarać się o taką mapkę. Tutaj na jej, na jej drugiej stronie widać stemple. Zaliczyłem wszystkich dziesięć browarów, otrzymałem super dyplom. Dumnie wisi u mnie w domu na ścianie i jest no dumą w moich zbiorach. Teraz idziemy, schodzimy na dół, postaramy się przedrzeć przez ten tłum pielgrzymów, do których i my się wmieszamy, jak będzie trzeba. Stoję pod klasztorem, schodzę już na dół i chciałem wam pokazać pewną ciekawostkę, o której mówiłem wcześniej, że jesteśmy na trasie dziesięciu browarów. Zobaczcie tutaj za mną. Mówiłem też wcześniej o y, drodze Jakubowej. Patrzcie za mną na te znaki.
Pokazują nam wyraźnie drogę Jakubową oraz szlak piwa. Tutaj jest ten kufelek z pianką i kolejny browar, który należy zaliczyć i zdobyć pieczątkę. Bo tam daleko, bardzo daleko za mną widać klasztor, klasztor Banz. Banz to jest taka stara niemiecka nazwa określająca bardzo dużą beczkę o pojemności pięćset litrów, ale nie piwa. Tutaj w tym wypadku chodzi o wino, bo tam w klasztorze Banz były winnice również prowadzone przez braciszków zakonnych. Dzisiaj klasztor Banz, a w zasadzie góra Banz, na której wznosi się klasztor, jest siedzibą lokalnej C S U. Tutaj wielokrotnie była Angela Merkel, tutaj wielokrotnie był prezydent Bawarii Seehofer. Oba obiekty, tak klasztor Vierzehnheiligen, jak i klasztor Banz, są bardzo, bardzo e, pięknymi obiektami, świetnie, świetnie wkomponowanymi w tutejszy krajobraz.